No patrzcie, wzięli i zekranizowali jednego z moich ulubionych jojów. To ja też wzięłam i się podekscytowałam. I czekałam, <laughs> można powiedzieć, nawet trochę niecierpliwie. No i co? To przecież nie miało prawa się nie udać. No przecież nie miało prawa. A jednak. Otomo Kyoichi to z pozoru mąż idealny, ale jakoś tak nie potrafi dochować wierności żonie. Ona zaś, szukając na niego haka, wynajęła detektywa i traf chciał, że padło na Kohaja ze studiów Kyoichiego, Imagase Wataru. Imagase jak najbardziej dowody znalazł, ale, uwaga, plot twist, nie poszedł z nimi do pani żony, tylko do Kyoichiego, żeby go zaszantażować i zaciągnąć do hotelu, w którym na pierwszy raz poprzestał na całowaniu, ale było więcej razy. Bo wiecie, on się w Kyoichim cały czas podkochiwał, a tu taka okazja. Żona koniec końców i tak się z Kyoichim rozwiodła, bo miała swoje powody, on zaś i Imagase jakoś tak zamieszkali razem. Niestety na przeszkodzie do długotrwałości ich związku stoi fakt, że z Kyoichiego jest takie ciacho, że żadna kobieta nie może przejść obok niego obojętnie, a on, bidulek, żadnej nie potrafi odmówić, tak więc rozstają się z Imagase, a potem znowu schodzą i znowu rozstają. Bo niby się kochają, ale nie mogą razem żyć, bo Kyoichi jest boleśnie bi oraz to ogólnie beznadziejny typ, który nie wie, czego chce. Imagase natomiast to skrajnie sadomasochistyczna, zaborcza kreatura. I jak to zwykle u Setony, bohaterowie nie rozmawiają ze sobą, tylko się żrą, jak na rozemocjonowanych małostkowych histeryków przystało. Lekturę mangi można więc porównać do głęboko frustrującej jazdy kolejką górską. Seans filmu był natomiast niczym jazda na żółwiu. Niby dzieje się to samo co w mandze. Mniej więcej, ale z jakiegoś powodu bohaterom wypruto temperament i obaj zachowują się, jakby nafaszerowano ich w to miejsce środkami uspokajającymi i angstem. W pierwszej chwili pomyślałam, że może jest to wina chybionych decyzji castingowych i że obligatoryjnego chłopca z boys bandu należałoby wykotłować stąd za kudły, ale szybko zrozumiałam, że się mylę. Okura ze swoją ograniczoną mimiką i ogólną energią śniętej ryby idealnie wpasowywał się w przyjętą przez film konwencję. Co do Narity, głównym zajęciem Narity jest pogrążanie się w bólu istnienia. O tak, Narita, kuląc się na swoim ulubionym wysokim krzesełku i ćmiąc papierosa za papierosem, malowniczo cierpiał. Czy trzeba, czy nie trzeba. A ja nie mogłam zrozumieć, skąd mu się to brało. Z jakiegoś powodu kocha Okurę. Dlaczego? Bo Okura ma fajny tyłek, jak pokazała to pierwsza scena? Jest to pewien trop, no bo przecież nie za zalety charakteru. Długo czekałam, aż pojawi się między nimi jakaś chemia, aż w końcu dałam sobie spokój i słusznie, bo i tak bym się nie doczekała. Nawet sceny seksu, bardzo odważne swoją drogą, były jej pozbawione. I to wszystko powinno mnie być może zirytować, no bo jednak jeden z ulubionych jojów, ale czułam dokładnie nic. Tak naprawdę towarzyszyło mi tylko jedno pytanie.
Skoro twórcy zdecydowali się wprowadzić zmiany idące tak daleko, że ostatecznie nie tylko zmienili ogólną atmosferę, ale też zakończenie, dlaczego nie napisali sobie oryginalnego scenariusza? Nie wymagałoby to chyba aż tak wielkiego wysiłku, zwłaszcza że ich celem był film, w którym praktycznie nic się nie dzieje. To w sumie nawet można uznać za zabawne, bo w trakcie oglądania filmu natrafiłam na przynajmniej dwa momenty, w których to widowisko mogło się skończyć. Ale nie, ciągnęło się dalej. Bite dwie godziny smęcenia. I nawet nie chodzi o to, że mamy tutaj do czynienia z jakimś strasznym paździerzem. To było po prostu nudne. Po prostu nie ma o czym gadać.